Przykład, jeżeli chcemy sobie coś udostępnić, w tym przypadku udostępnimy sobie jakiś program z pulpitu, to wchodzimy na Advanced, czyli zaawansowane opcje i ustawienia. I tutaj zaznaczamy sobie folder, który chcemy udostępnić. W naszym przypadku będzie to pulpit. Zaznaczamy pulpit, klikamy OK. Nadajemy mu jakąś nazwę. Pulpit i OK. Zapamiętujemy ustawienia. I to okienko już możemy wyłączyć. I przechodzimy do włączenia programu. Klikamy na Start. Pojawia się nam okienko, które mówi nam, że nasza wersja jest wersją trialową, niezarejestrowaną. Klikamy na Close. No i tutaj możemy sobie już zminimalizować ten program. I najważniejsze, ten adres, który jest tutaj, podajemy osobie, którą chcemy wpuścić do naszego komputera, żeby mogła sobie skopiować udostępnione przez nas pliki. I przypuśćmy, ta osoba już ma ten adres, to sobie wchodzi na tą stronkę. No i widzi to wszystko, co my tutaj. Wchodzi sobie tutaj na folder pulpit i może sobie teraz wszystko stąd pościągać. Jest to bardzo dobry sposób na udostępnienie swoich plików znajomym. Dodatkowo, jeżeli znajomy chce nam coś wysłać, to wystarczy tylko kliknąć na Upload i kopiujemy sobie ten adresik i ten adresik dajemy osobie, która chce nam coś wysłać. I po wpisaniu tego adresu tej osobie wyświetli się taka właśnie stronka, w której sobie tylko kliknie na przeglądaj. No i zaznaczy tutaj to, co nam chce wysłać. Naprawdę bardzo fajny programik. A dużo ludzi zastanawia się, jakby tutaj właśnie udostępnić swoje zdjęcie znajomym, rodzinie. A za pomocą tego programu możemy to w bardzo łatwy spo- sposób zrobić.
Następnym programem godnym uwagi będzie to taki mały programik, dzięki któremu będziemy mogli sobie na przykład ściągnąć jakiegoś kraka do gry. Jeżeli chodzi o kraki, ja osobiście stosuję je w, w tym celu, że jeżeli mam na przykład oryginalną grę i ta gra wymaga włożenia płyty, za każdym razem jak się chce grę uruchomić, to po prostu tą płytę trzeba wsadzić. Ale jeżeli ma się kraka, to gra wtedy działa bez płyty. No i nie musimy się o nic martwić. Płytę mamy oryginalną, za którą zapłaciliśmy. Co nam daje właśnie ta, tego typu działanie? No przede wszystkim tak, nie niszczymy płyty. No i co najważniejsze, nie niszczymy czytnika płyt, czyli D V D ROMu czy C D ROMu. Taki programik nazywa się Craggle i szukamy sobie po prostu na goglach tego programu. A jeżeli udało Wam się go znaleźć i ściągnąć na dysk, to teraz przechodzimy do zainstalowania go. Aczkolwiek tego programu się raczej nie instaluje, jego można tylko wypakować, co właśnie teraz robimy. I tu mamy folder z tym programem. No i wystarczy tylko go po prostu włączyć. No i tutaj możemy na przykład sobie wpisać swoją grę, do której chcemy sobie po prostu takiego kraka ściągnąć. No wpiszemy sobie na przykład i zatwierdzamy Enterem. Wyskakuje nam okienko z firewalla. Zaznaczamy tą opcję, dajemy yes. Jak widzimy, jest mnóstwo kraków, które możemy sobie zastosować do swojej gry w celu nie wsadzania płyty i nie niszczeniu jej. Bardzo dobry program, na pewno nieraz będziecie z niego korzystać. Dobrze, także to już sobie zamkniemy.
No, pragnę tylko dodać, że nie ponoszę żadnej odpowiedzialności za złe wykorzystanie tych wszystkich programów, o którym dzisiaj tutaj mówiliśmy. Zademonstrowałem je do takich potrzeb, można powiedzieć, legalnych. Także na tej lekcji skończymy. No i zapraszam do kolejnej lekcji. W tej lekcji zajmiemy się konfiguracją samego systemu. Zacznijmy sobie od tak zwanego msconfig, czyli klikamy sobie na start, uruchom i wpisujemy sobie polecenie msconfig. Jak widzimy, już tutaj mamy wpisane i dajemy OK. Zacznijmy sobie najpierw od ostatniej zakładki. Tutaj w tej zakładce znajdują się wszystkie programy, które uruchamiane są przy starcie Windowsa, a ściśle mówiąc przy włączaniu się całego pulpitu. Jak widzimy, mamy tutaj tak, mamy tutaj nasz antywirus, jest podana też ścieżka do pliku, który się uruchamia i mamy tutaj program firewall i jest też podana ścieżka. Zapewne u Was będzie tych programów więcej, bo im więcej nainstalujecie programów, tym więcej będzie tutaj pozycji. O co w tym chodzi? No chodzi w tym o to, że dzięki temu możemy przyspieszyć włączanie się właśnie całego pulpitu, bo im mniej programów włączanych jest przy starcie, tym komputer się szybciej włącza. Ja osobiście to bym proponował tutaj tylko zostawić sobie właśnie antywirusa i firewalla. Resztę po prostu możemy sobie wyłączyć. Czyli na przykład oznaczamy sobie i dajemy zastosuj. Następna zakładka usługi. Tutaj mamy wszystkie aplikacje systemowe, a jak sobie klikniemy na tą opcję, to pokażą nam się programy, które są włączane wraz z włączeniem Windowsa, zaraz po skończeniu się wyświetlania logo.